Tradycyjnie zaczniemy od wypisania danych. Moc silnika samochodu pięćdziesiąt kilowatów. Maksymalna prędkość tego samochodu przy tej mocy to pięćdziesiąt metrów na sekundę. Co będziemy szukać? Szukana jest wartość siły, z jaką pracuje silnik. Przy okazji jest to wartość siły oporu w ruchu, bo mamy do czynienia z ruchem jednostajnym. Skorzystamy z definicji mocy. Jest to szybkość wykonywania pracy. Z kolei praca w przypadku ruchu jednostajnego może być obliczona ze wzoru F razy S. Podstawimy do tego wzoru. Mamy F razy S przez T i w ruchu jednostajnym S przez T daje nam szybkość V, czyli F razy V. Przekształcamy wzór tak, by uzyskać siłę P przez V. F jest równe P, czyli pięćdziesiąt tysięcy watów. Wat to jest joule na sekundę przez pięćdziesiąt metrów na sekundę. Sekundy się nam skracają. Tu mamy z tego tysiąc. Joule rozpiszemy jako newton razy metr. Sekundy się skróciły, został metr. Czyli widzimy, że mamy tysiąc newtonów. Czyli to jest siła, z jaką pracuje silnik i przy okazji siła wartości oporu w ruchu.